Hej, cześć, z tej strony Tario. Chcę się z wami przywitać w nowej serii. Tym razem z Mount & Blade Warband, Starcie Królów, które to jest modyfikacją do oczywiście Warbanda, modyfikacja na bazie Gry o Tron. Nim sobie zaczniemy jednak, chcę z wami porozmawiać. Cały ten pierwszy odcinek sobie porozmawiamy, ponieważ nie chcę tej serii zaczynać tak po prostu, nie chcę z tej serii czynić zwykłej rozgrywki z Mount & Blade, z modami. Widzicie, zanim przejdziemy do kolejnego punktu, chcę was zapytać o kilka rzeczy. Mianowicie, jak wyobrażacie sobie prowadzenie takiej serii? Ja nie chcę z niej czynić serii sztampowej, ponieważ chcę tutaj być może zacząć od czegoś nietypowego, być może zostaniemy kupcem, handlarzem, może łowcą niewolników, może jakimś, nie wiem, żołnierzem w armii jakiegoś lorda. Zobaczymy. W każdym razie nie chcę z tego czynić takiej stuprocentowo sztampowej serii. Być może będzie tutaj jakaś narracja, być może pobawimy się w coś więcej. Idąc dalej, chcę, żebyście pomogli mi stworzyć postać. Zastanówcie się, co chcemy osiągnąć. Możecie mi napisać w komentarzu na prywatną wiadomość, jak chcecie. I mam pewien pomysł. Pomóżcie mi stworzyć postać. Spróbujmy zdecydować się, kim będziemy grali. Ponieważ wybierając nową rozgrywkę, mamy kilkanaście możliwości do wyboru. Oczywiście musicie pierw chwilkę poczekać, aż gra się rozpocznie. No dobrze, mamy tutaj wiele możliwości tworzenia postaci, tak jak to bywało nawet we Floris modzie. Możemy oczywiście wybrać płeć i różne inne rzeczy, które definiują naszą postać. Teraz pytanie, czy idziemy tradycyjnie, czy może idziemy, by zobaczyć coś innego. Nie wiem, jak potoczy się nasza przygoda. Prawdopodobnie trochę będę chciał mieć na to wpływu, ale pozwolę wam wybrać wszystko odnośnie naszej postaci. Zaczynając od płci postaci, idąc poprzez to, kim był ojciec naszej postaci, to, czym się nasza postać zajmowała i zajmuje obecnie, no i oczywiście to, co nas skłoniło do przygód. Myślę, że sobie to wybierzemy w prawdopodobnie następnym odcinku. Ja bardzo bym chciał, żebyśmy sobie porozmawiali na ten temat i ostatecznie wybrali coś. Dlatego piszcie mi propozycje w komentarzach. Ja bardzo chętnie na nie spojrzę i coś ciekawego wybierzemy. Jeżeli chodzi o wygląd postaci oraz imię i nazwisko, myślę, że wybiorę to sam, gdy będziemy mieli już całą resztę gotową. No nic. Ja się z wami teraz żegnam i zapraszam was na wybór tego wszystkiego, dlatego czekam na wasze głosy. Cześć!